Nogi zostały zmasakrowane. Siemano, mam nadzieję, że wszyscy mają się dobrze w tych dziwnych czasach. Dzisiaj zrobimy nogi, ale zanim zrobimy nogi, to porozmawiam o posiłku przetreningowym. Pokażę Wam, co ja jem przed treningiem. Trochę szybko mówię, żadnej przetreningówki jeszcze nie brałem, ale do tego też przyjdziemy zaraz. Także za chwilkę pokażę Wam posiłek przetreningowy. Ja zawsze wybieram takie produkty, które nie siedzą mi po prostu na kichach, które fajnie się Fajnie przede mnie przeze mnie przydatują, fajnie przyswajają się, nie, nie, nie przeszkadzają mi potem na treningu. Także to będzie całe 100 g ryżu, 150 g indyka. Tak, bardzo mało białka przed treningiem, ale do tego dojdzie 10 gramów A i 5 gramów kreatyny, jeszcze 80 g borówek i 5 gramów czekolady gorzki, taka ciekawostka, jako źródło tłuszczu. Ok, co u mnie teraz jest okres krótkiej redukcji. Takiej połowicznej redukcji, że tak to nazwa 6-8 tygodni. Um, sobie zrobię w tym momencie. Tak ustaliliśmy z kubą. Waga przez 3-4 tygodnie utrzymywała się na poziomie 124-5 kg, także um, utrzymaliśmy to. No ale e, mieliśmy opcję albo iść w górę i trochę się za bardzo ulać, możliwe. Chociaż ta forma nie była taka zła, ale mogłoby się to wydarzyć. Albo po prostu um, trochę ściąć i znowu wrócić bo no, dla mnie teraz głównym mm, punktem tak, w, tej, w tym okresie masowym nie było tylko narzucenie na siebie wagi, tak? narzucenie tej masy, ale też utrzymywanie w miarę tej talii w miarę. a może nawet poprawienie jej stosunku do poprzedniej masy, bo czy udało się ją poprawić ogólnie, no to dowiemy się wiadomo na scenie. No i co do sceny? Potem czeka nas kolejny okres masowy, tym razem troszkę kró krótszy i nie chcę tutaj się y, tak naprawdę y, nie chcę rzucać datami i tak dalej, ale trzeba będzie się pokazać, bo już jest prawie rok, jak nie było mnie na scenie w ogóle. Bo 20 luty były zawody ostatnie, coś takiego. 20 luty 2020, teraz mamy 29 styczeń, no więc już rok się zbliża. Więc będzie co najmniej półtora roku, jak nie było mnie na scenie, no i trzeba będzie się pokazać. Bo. No trzeba zobaczyć, czy idzie to w dobrym kierunku, a czy tak czy siak trzeba będzie zrobić redukcję, więc scena... Mm, poza tym tęsknię troszeczkę już za sceną, trochę mam ten głód brązera i tak dalej, jak to się mówi. No więc e, ryż już zawręczą, biorę się za odlanie ryżu, biorę się za indyka i za chwilkę zobaczycie, jak wygląda kompletny posiłek i potem... i e, przejdziemy potem po prostu do następnego etapu materiału. Nie szukajcie tutaj zbytnej, zbytniej finezji w tym posiłku, bo, bo jej nie ma. Także chcę po prostu zjeść, nie chcę, żeby się działo mi na kichach. Ma fajnie zasilić trening, że tak to nazywam, Mimo że jak to niektórzy trenerzy, na przykład to mówią, nie ćwiczysz tym, co zjesz od razu przed treningiem. No ale biorę się za jedzenie. Także smacznego dla mnie. Ale żebyście nie zrzucili mi totalnej monotonii, no, nie ma tak pięknie jak kłanety i u Sabiny, ale też jest troszeczkę, także teraz deserek. 80 g borówek i 10 g czekolady. Chyba na początku powiedziałem, że będzie 5. Także mały błąd, jest 10. W sensie jedna kostka. No, no a potem zapiłem sobie laskami i wyprowadzimy tego małego szatana. Zobaczycie, co się dzieje w Białym Stoku, bo śniegu. Wow, naprawdę, w końcu, w końcu taka zima prawdziwa zima której e, nasza młodzież dzisiejsza nie doświadczyła, ale teraz powiedziałem, jakbym miał co najmniej cztery dychy. No, ale ja jeszcze doświadczyłem takiej normalnej zimy, więc, więc pokażemy Wam, jak, jak to wygląda w Stoku, bo naprawdę na przykład Pan kamerzysta jechał z e, parę kilometrów, miał do zrobienia i mówił, że jak wjeżdżał do Białego Stoku, to miał takie wow. Także do zaraz. Od jakiegoś czasu e, posiłek potreningowy, który jest bardzo duży, o, u mnie to jest teraz 120 gramów płatków w pierwszej części, bo właśnie o to mi chodziło, że teraz sobie to dzielę, 60 gramów borówek i 50 gramów izolatu, a mniej więcej godzinę po tym jem sobie mm, 150 gramów e, klejku drożowego i do tego 30 g izolatu, więc e, Mamy 120 gramów. Do tego. Dobra. Ach, I za chwilkę jeszcze sobie do w wsypię izolat i po prostu po treningu zaleję to wszystko izolatem, zjem, wrócę do domu. Druga część. I tak wygląda około treningowo. Uhuha, -huh uhuha, -huh nasza zima zła. Wzięliśmy sona na krótki spacer, żeby wszystko fajnie się trawiło. A od razu on sobie wykorzysta, tak jak to widzicie. Dla niego zima nie jest straszna. No, także widzicie, jest śniegu. Zaraz wam pokażę, może staniemy sobie przy jakiejś zaspie większej. No ale mniej więcej po prawie że po kolano. Także jest ciekawie. Trochę tego śniegu nam nawaliło. Zobaczcie tutaj na przykład. Ja mam metr 80 m. równo, powiedzmy. Także tego śniegu troszkę jest. No taka prawdziwa zima, ale zimno jakkolwiek tak jako tako nie jest, bo jest chyba minus 2-3 stopnie. Odczuwalno to jakieś minus 5, patrzyłem. Ale no fajnie, że śniegu napadało, bo mówię, będą mieli ludzie okazję sobie zobaczyć, jak wygląda prawdziwa zima. Bój, rusz, Miałem wspomnieć o tym w sumie jak byliśmy jeszcze w domu. Koszulka od Romana Filca. Jeżeli ktoś się interesuje bardziej kulturystyką, taki jeden z pierwszych animali, to jeszcze jest nawet e, autograf, więc nie chcę jej nosić na treningi. Dlatego właśnie nie mam jej fotek i tak dalej, Bo chcę, żeby była taką bardziej pamiątką. Jeszcze czemu robimy minikat? Tak jak powiedziałem, nie chcę wpychać żarcia na siłę. Ta paga jest już wystarczająco duża u mnie, no bo 125 kg, no to nie spodziewajmy się, że narzucę jeszcze dużo, no i mówię, wchodzić zapchany i tak dalej, nie ma dla mnie sensu. Co zrobiliśmy? Nie zwiększaliśmy aktywności, dalej zostaliśmy na tym samym poziomie, tylko zmiany w diecie, mniej więcej 50 g produktu, nie w każdym posiłku, w dół, co dało 300 g produktu węglowodanowego, Tłuszcze i białka zostały bez zmian. I tyle. Także nie jest to taki typowy minikat, jest to bardziej taka troszkę krótsza redukcja, dłuższy minikat, także no będziemy na tym bazować. Co do zmian dalszych zobaczymy z czasem. Jestem przebrany, gotowy, lecimy robić nogi, ale zaczniemy nogi od bicepsa. Każdy trening sobie zaczynam od 5 minut. Eee, bieżni, rowerka. Najczęściej to jest teraz bieżnia. Zawsze się tak wyłączam, tak naprawdę. No teraz się nie wyłączę, no bo jestem z Wami. Ale 5 minut sobie spaceruję. Myślę nad tym, co będę robił. Skupiam się, nastawiam na trening. Trochę jak Fred Flintstone. Ale te budki naprawdę, powiem Wam, że robią różnicę, bo jakbyście po prostu na boso działali. E, taka ciekawostka. Oczywiście nie zalecam dla każdego stosowania, używania tych butów, bo one nie są magiczne, no nie, przy, nie przybijecie na nich 20 kg mięśnia, ale e, ja miałem te problemy z biodrem, srogie i wszystko, co mogło mi pomóc, no to na przykład mój fizjoterapeuta powiedział, że na pewno pomogą do tego. Kuba zauważyłem, też Kuba wspomniał, że mogą mi pomóc. No i e, też ta praca na tempie, no, którą wykonuję, na pewno dużo pomogła. Zmienimy sobie od bicepsów, dwie serie na dość wysokim zakresie, tak jak widzicie, no nie trzeba zawsze pracować na tym niskim. 12-15, dwie serie, potem muscle run 6 razy 4 i sobie po prostu zmienimy chwyt, zmienimy sobie na rączkę pojedynczą i będziemy zmieniać czyli 4, 4, 4, 4, 4 ale to zobaczycie, także 2 sekundy spięcia na górze i zaczynamy pierwszą serię. W pierwszej serii udało się zrobić 14 powtórzeń także zmniejszymy sobie ciężar tak żeby w drugiej serii znowu spróbować trafić w ten zakres 12-15 i znowu utrzymując te dwie sekundy na górze staramy się troszkę zmniejszyć tutaj też przerwy żeby one nie trwały za długo to są jednak izolacje więc do półtorej minutki i lecimy dalej Ok, wyszło 15 powtórzeń, także za tydzień w pierwszej serii zostawimy na tym samym, żeby dojść do tych 15, było 13, a w drugiej już sobie po prostu zmniejszymy, bo zmniejszyliśmy o dwie belki, także zmniejszymy o jedną. I to jest też progresja overload. Także zaraz przechodzimy do masła randa, zmieniamy sobie rączkę i będzie po 4 powtórzenia na rękę, 6 serii. <mulory> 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 To by było na tyle na biceps. Przechodzimy do przywodzenia. Od razu, żeby nie tracić czasu, przejdziemy sobie do serii rozgrywkowej. Jesteśmy od razu po tej bramie, bo mas randzie, ale. Rozgrzewkowa, no to wiadomo, robiliśmy kurę, nie zrobi żadnej tragedii. Widzicie, skupiamy się na negatywie. Mała pauza, żeby nie rwać same czwórki tutaj nie przywodzę do końca, nie spinam, tylko trzymam stałe napięcie i powoli znowu opuszczam wdech. Zrobiliśmy sobie przewodzenie drugą serię. I druga seria była na po prostu na pięciu, cały czas. Staraliśmy się trzymać takie samo tempo. No ale było powtórzeń mniej niż w pierwszej serii, bo w pierwszej było 15, w drugiej było 11. Także no, w drugiej serii sobie nie dokładamy, a już za tydzień trzeba będzie użyć tego gimpina od Waldiego, żeby troszeczkę tego ciężaru dołożyć w pierwszej serii. Także przychodzimy sobie do prostowania i znowu będziemy robili tak, żeby, żeby pracować tym, co chcemy, tak? czyli samymi czwórkami, czyli będzie mała przerwa na dole, będziemy się starali mocno skupić na spięciu spięcie chwilowe i powolne opuszczenie skupienia na negatywie. Pierwsza seria to jest aż 20 plus powtórzeń, także zaczynamy, bo trochę bólu nas czeka. Oh, <sighs> Zniszczyliśmy minimalnie ciężar, także będzie druga seria. Już odpocząłem. Eee, tyle, że co się różni w drugiej serii? W drugiej serii dorzucimy sobie dwa dropsety. Także pierwszy zakres będzie 13-15, a potem już dwa dropsety. Będziemy starać się trafić w te 13-15, ale raczej z zapewne się nie uda. Eee, no ale będziemy próbowali po prostu zrobić, no zajechać te kopytka na tempie. Nadal trzymając się lano. Także pewnie zobaczycie parę trzęsących się umiejętności. Mm. Chwilkę odsopnąłem, były dropsety, sety tak jak widzieliście, były też troszeczkę powtórzenia, w których się trząsłem, ale chcę wspomnieć o jednej rzeczy. Wiecie, że odpowiadam na większość komentarzy, czytam je i często widzę komentarz w stylu o, jak on ciężko oddycha i... W, no, nie spodziewajcie się, wiem, że to trochę zabrzmi jak wymówka, ale popatrzcie na, już nie wspominając nawet o wadze zawodników z naszego timu to zróbcie serię do upadku, tak naprawdę serię na 100% i potem nagrajcie siebie jak mówicie, cokolwiek. Zobaczycie, czy tak naprawdę będziecie w stanie mówić bez jakiegoś tam... No bo ciężko się jest oddychać, także takie trochę marudzenia Dave'a i lecimy dalej na trening. Przenieśliśmy się tutaj, będziemy robić sobie uginanie leżąc, użyłem karimatkę, także żeby było troszkę bardziej wygodnie. Dwie sekundy spięcia na górze i lecimy. W drugiej serii zrobiliśmy sobie sekundkę pauzy na dole i dopiero nierwiąc pracując z tym co chcemy, czyli w dwugłowym, działaliśmy. Zaczynamy wypychanie. Docelowo będzie z gumą, tylko na razie się jeszcze rozgrzejemy. Będzie mała pauza na dole. Wypnięcie, tak żebyśmy pracowali samymi czwórkami, skupiamy się na stałym napięciu, większa ilość powtórzeń, bo w pierwszej serii będzie od 15 do 20, także lecimy. dwie serie wypychania z gumu. Pierwsza była w zakresie 15-20, ale żeby tych powtórzeń było 21. No to e, zostawiłem ciężar ten sam. W drugiej serii było 13-15, wyszło 16 powtórzeń. Tak jak widzieliście, jednosekundowe zatrzymanie na dole i teraz będzie cluster set. Dalej zostaniemy na tym samym ciężarze, bo to będzie tylko 5 powtórzeń, mniej więcej 15 sekund przerwy i takich 6 serii, czyli tak jak podobnie do masolranda tylko że nie jednorącz jednonóż tylko tutaj obunóż po prostu 15 sekund przerwy i działamy kolejną serię no i potem już powinien być dobrze wysmażony ma jeszcze troszeczkę przed nami właściwie już końcówka także zostańcie z nami do końca Trochę terroru za nami, a teraz więcej terroru. 4 sekundy w dół, 1 sekunda na dole i lecimy. Także jedna seria rozgrzewkowa i zobaczymy kto wygra, ja czy Hak. No z żelazem się nie wygra, więc wygra Hak, ale, ale na ile z nim powalczę. Seria rozrywkowa. Także jedna seria robocza. Nam tutaj została jedna sekunda z pięcia na górze. Stałe tempo lecimy, a potem jeszcze coś na poślad. I to by było na tyle. Przejdziemy sobie do posiłku potreningowego. Chwilkę jeszcze pogadamy. No. sobie jedno ćwiczenie na pośladek na koniec będziemy się skupiali na tym, żeby pchnąć biodra w oparcie jednocześnie, żeby być tutaj jak najbardziej zapartym, dwie sekundy rozciągnięcia i dopiero góra. nogi zostały zmasakrowane. Witamy w kolejnym odcinku Gotuj z Szydemką. Dzisiaj zaserwujemy Wam wspaniały posiłek potreningowy, którego przygotowanie trwało całe 27 sekund, czyli płatki z burówkami i izolat, a tak całkowicie już poważnie jesteśmy po treningu, odświeżyłem się. Bierzemy się za pierwszą część posiłku potreningowego. Także, tak jak powiedziałem, dzielę sobie te posiłki. Posiłków, czyli dziennie mam 7, w dzień treningowy, do tego dwa szejki. Jeden przed, drugi podczas treningu. Także tego jedzenia już jest sporo. No ale jak chce się być sporym, to trzeba sporo jeść. Jak wyglądają Wasze posiłki potreningowe? Jeżeli dotrwaliście tak długo z nami, to dajcie proszę znać w komentarzach. I e, oczywiście zostawcie suba, żeby być na bieżąco, dzwoneczek, żebyście pierwsi wiedzieli o tym, co się dzieje u nas, jakie materiały. No i e, oczekujcie, oczekujcie, bo parę niespodzianek niebawem, nagrania z... a tego nie powiem, ale możecie na dole zapisać też, z kim byście chcieli. No, także dzięki bardzo i do zobaczenia.